Dzisiaj otwieramy cztery wystawy. Chcę powiedzieć, że bardzo dużo się u nas cały czas dzieje. Są na pobytach twórczych studenci z Gdańska, Poznania, niedawno z innych miast, licealiści ze wszystkich liceów sztuk plastycznych z kraju. Otwieramy wystawę z cyklu Alfabet Rzeźby, której to tym razem główną animatorką jest pani Anna Podsiadły, która powie o, o wystawie. To już jest chyba siódma czy ósma odsłona, tak.
Koncepcję orońskiego abecadła Muzeum Rzeźby Współczesnej zainicjowało w dwa tysiące siódmym roku. Dotąd odbyło się już pięć edycji, ta aktualnie prezentowana jest szósta. Młodzież, bo głównie do niej skierowany jest alfabet, może na jednej przestrzeni galeryjnej zrewidować wiele pojęć związanych ze sztuką. Wystawa z tego cyklu posługuje się metodą prezentacji konkretnych pojęć, artystów i haseł z obszaru historii sztuki w odniesieniu do rzeźby i działań okołorzeźbiarskich. Ilustrację zagadnień stanowią wybrane rzeźby z naszej kolekcji własnej oraz tym razem prace wypożyczone z Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu, z Muzeum Sztuki Współczesnej, który jest oddziałem Muzeum Jacka Malczewskiego. Prezentujemy również pracę, która jest własnością Instytutu Adama Mickiewicza w Warszawie oraz obiekt pana Andrzeja Mikana z Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu. Za życzliwą współpracę gorąco wszystkim dziękujemy. Wśród prezentowanych rzeźb znajdują się takie, które weszły w skład naszej kolekcji całkiem niedawno. Są to rzeźby Adama Mejaka, Marka Wagnera, Henryka Musiałowicza i Sylwestra Andrzejaka. W poprzednich edycjach łącznie z aktualną zaprezentowaliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt rzeźb. Aktualna edycja, odsłona liter O P R, podobnie jak poprzednie odsłony wystawy, pomyślana została jako pewien układ sekwencyjny, który poświęcony jest konkretnym zagadnieniom. Zagadnienia wpisane zostały w poszczególne y, kwatery, poszczególne dziewięć kwater y, muzeum. Wystawa nie ma charakteru chronologicznego, ma natomiast charakter narracyjny i edukacyjny. Wśród prezentowanych haseł znajdują się terminy bardzo pojemne, takie jak na przykład pomnik czy rzeźba plenerowa. Oba z nich prezentujemy głównie w postaci pokazów multimedialnych. W ramach pomnika prezentujemy projekcję fotografii, które są już archiwalne, oraz tych aktualnie wykonanych w orońskich pracowniach. Jak zapewne większość zebranych wie, w orońskich pracowniach wykonano wiele wspaniałych pomników na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Pracowali tu i pracują nadal między innymi profesor Jan Kucz, Maciej Szankowski, Stanisław Radwański, Ryszard Stryjecki, Antoni Janusz Pastwa i wielu, wielu innych znamienitych artystów rzeźbiarzy.
Podobnie przy terminie rzeźba plenerowa prezentujemy prace, które powstały podczas plenerów organizowanych między innymi przez Z P A P, przez Z A R. Są to plenery akademickie, jak też warsztaty międzynarodowe. Tu również można będzie zobaczyć archiwalne fotografie. W ramach wystawy staramy się również zilustrować inne hasła, takie jak portret, op art, pop art, sztuka prymitywna, polichromia, rzemiosło artystyczne. Tych pomniejszych haseł jest bardzo wiele. W aktualnej wystawie bie-, bierze udział trzydzieści trzy rzeźby, trzydzieści trzy obiekty, plus fotogramy, które stanowią ilustrację, taki komentarz, y, przygotowany pod kątem y, edukacyjnym. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Te opisy niektóre są za małe, muszę powiedzieć, niektóre są takie w sam raz, niektóre są małe.